Witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax, a to jest Beta Nekromanty. I ten odcinek, zamiast zacząć wyjaśniać, o czym będzie, wyjaśnię wam, kim jest ten kupiec, bo powtarza się to pytanie setki razy na moich streamach i setki razy pod filmami. Od tego kupca kupujemy już całe gotowe sety i itemy dla nekromanty i jest to tylko na P S T, więc nie martwcie się, nie, to nie wchodzi do gry. To ma po prostu ułatwić testowanie. I skoro już przy tym jesteśmy, to ja zakupiłem właśnie szesnaście siedemnaście setów nekromanty i będziemy sobie robili mały unboxing tych setów. Będziemy sobie je, e, będziemy sobie je identyfikować i sprawdzać, czy mamy coś starożytnego, bo chcemy w ten set pójść na sam początek, żeby sobie tego nekromantę trochę wykoksić, żeby dawał radę na tych wyższych G R-ach, bo póki co to powiem wam szczerze, że mój wynik jest żałosny moim zdaniem, chociaż ja mam dosyć niski paragon wśród tych ludzi na, ta, na, na tablicy, tak więc na, aktualnie jestem chyba na dwieście którymś miejscu na tej tablicy, ale przyznam szczerze, że dla mnie to słaby wynik. Um, ale okej, nie będę się tutaj, nie będziemy się tutaj rozwodzić nad tym. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Chodzi o ten set, o set kości, który jest aktualnie czołowy na tablicy. I oczywiście będę ogarniał ich jak najwięcej dla was. To znaczy postaram się wszystkie cztery ogarnąć na tyle, żebyście mieli um, z każdego gameplay, z każdego jakiś nawet może poradnik, zanim nekromanta wejdzie na e, normalne serwery. Okej, pierwszy set. Pierwszy set był niewypałem. Zobaczmy drugi. Czy będzie coś starożytnego bądź primalowego? O! Mamy naramienniki, jest świetnie. Mamy naramienniki starożytne. Zaraz sobie sprawdzimy ich statystyki. Oczywiście tutaj przydadzą się cooldowny. Wybuch zwłok, ok, są cooldowny, obszarówki i inteligencja. Brakuje mi trochę witalności, ale ten wybuch zwłok można zamienić na, um, na, na witalność. No, ta inteligencja nie najwyższy rol, nie najwyższych lotów, tak samo te cooldowny, ale wiecie, zawsze jeden starożytny do przodu, a dzięki czemu, ale ja mam tego już dużo, a dzięki czemu, dzięki temu będziemy mogli chociażby wrzucić tam nasze mm, kaldezany. Okej, odpalmy sobie kolejny set. Po co ja tam podchodzę? Aha, może po to, żeby od razu um, rozwalać. I okej, mamy spodnie, ale my już na sobie mamy spodnie starożytne, tak więc spoko. Ale i tak, mimo wszystko sobie zostawimy. Może będzie potrzeba podmienić jakąś statystykę, może będzie potrzeba coś innego zrobić. I takie spodnie zawsze się przydadzą. I odkładamy sobie tutaj kolejny secik, otwórzmy. Buty na pierśnik, rękawice, hełm na ramienniki. No oczywiście tego miał, miałbym dużo więcej. Ja farmiłem to, kiedy one kosztowały pięćset ułamków, a nie dwieście. Teraz kosztują dwieście całe sety. I na ramienniki kolejne, proszę bardzo. Tym razem golem, cooldowny. O, już witalność i inteligencja, moi drodzy. Tak więc tu będziemy mogli coś więcej pokombinować. A reszta oczywiście do rozwalenia. Albo wiecie co, ja to będę wyrzucał. Się na końcu zrobi screenshota. I okej, otwórzmy sobie kolejny secik. Co my tu mamy? Tym razem by się przydała w końcu klata starożytna. Niestety nie. Kolejne spodnie starożytne, super. Czy tylko spodnie lecą starożytne z tego? No cóż. A zawsze coś do przodu, tak? Wyrzućmy sobie to na ziemię. Z kolejnymi setami też możemy tak robić, jak jeżeli mm, wyda wam się to ciekawe, takie losowanko. No, w Diablo no niestety nie możemy robić innych unboxingów, a takie coś zawsze spoko. Okej, widzę, że wszystko kupa. Wyrzucimy więc to tam, gdzie jego mie-, tam, gdzie miejsce tego setu się znajduje. Ale jakbym tak primalowe, chociaż jak ja, ja chyba nie mogę wydropić primalowych. Ciekawy jestem, czy mogę na P S T wydropić primalowe przedmioty. To jest nekromanta, którym nie zrobiłem, e, siedemdziesiątego G R-a, jakby nie było. O, naramienniki i buty. No i super. Buty. Zaraz, oczywiście ja sobie tutaj to będę, e, czy tam rolował, czy, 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 czy wy-, wybierał z tego poza anteną, no bo nie będę was tutaj zanudzał moimi przemyśleniami na temat buildów i setów. Um, Okej, kolejny podnieśmy i pokażcie nam, co to poleciało. Jakbym tak wszystko starożytne miał, to wyda o kolejne buty. To wydaje mi się, że już można coś więcej zawalczyć na tej tablicy. Um, Chciałem być przynajmniej w pierwszej setce, chociaż nie wiem, czy mój paragon mi na to pozwoli, żałośnie niski. Um, ale kto wie, kto wie, może fartem się uda. No już na dniach też będę chciał wam zrobić taki filmik z takim ogólnym, z taką ogólną moją opinią na temat tej postaci nekromanty. Moje przemyślenia, jakieś konkretniejsze. Okej, zaczyna się robić bałagan. Ale będę miał dużo sprzątania poza anteną. <laughs> Okej. Sprawdźmy, co my tu mamy. Ale ładna miniaturka przynajmniej będzie dzięki temu. Jest i klata starożytna. Ożywienie o trzynaście procent, które nam się nie przyda na ten moment. I czternaście procent życia, no bez szału. I kolejne naramienniki, tym razem z lepszym cooldownem, z koszty zasobów i no inteligencja prawie najniższy, ale mamy dosyć wysoką witalność, więc jest całkiem sexy. Okej, ale zawsze słuchajcie, do przodu, kolejny starożytny przedmiot. Bawić się, tak jak mówiłem, będziemy później, będę później w rolowanie. Ale siarek trochę też przynajmniej zbiorę. Niezmierzone skarby, jakbyś nie zauważył, to rzucamy nimi już od siedmiu minut. Okej, buciki starożytne, naramienniki starożytne. Tak, ma, mam takie wrażenie, że drop starożytnych rzeczy się zwiększył od kiedy w, e, wprowadzono primalowe. Aczkolwiek nie gram na tyle, żeby, żeby móc jakoś to potwierdzić. No i druga sprawa jest taka, że to jest P S T i tutaj może być zwiększony, powinien być zwiększony drop. Co my tu mamy? Dobra, to, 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 to dupa. Um, mogę również zrobić kolejne odcinki na przykład z samymi kosami. To by też było ciekawe, chociaż mam starożytną kosę. Mm, ale przydałaby się ta jednoręczna starożytna, która naprawdę ma niesamowitą pasywkę. Ja mam ją w kostce Kanajego na ten moment. Um, o! Rękawice, chociaż już mam rękawice starożytne, ale o, proszę, większa przeżywalność. Tu widzę tak na pierwszy rzut oka. Kryt. Mm, inteligencji więcej, mam witalność oraz regenerację, którą mógłbym zamienić, chociaż nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, pokombinujemy. Ty uciekaj. Zobaczymy, co dalej tu nam poleci. Oczywiście moja skrzynka, nie patrzę, tu jest taki bałagan. Tutaj też blot sety, jak zauważycie, próbowałem e, farmić. E, fa te e, Plague, Plague Master sety, wtedy tak to one przynajmniej się nazywały, Plague sety. Um, No i mamy kolejne spodnie. Mamy kolejne buty. Po dwa starożytne itemy z paczki, no proszę. Na pewno mam więcej farta niż w Overwatchu, słuchajcie, z, <laughs> ze skrzynek. Ale zostały jeszcze tylko trzy. Tak więc... Właśnie zastanawiam się to, czy mogę te primalowe. Czy to trzeba konkretną postacią, czy to na całe konto w sezonie, czy... Chociaż... O, proszę, jest i hełm. Hełmu nie było jeszcze, chociaż mam na sobie hełm, ale... Co my tu mamy? Prawie tysiąc do inta, do witalności prawie tysiąc. No i bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajnie. I odporność na żywioł, wytrzymałość dużo, dużo większa. A to się na pewno przyda, bo ja strasznie padam tym nekromantom. Ogólnie nekromanta ma problem z przeżywalnością, to nie tylko ja wam mogę powiedzieć, ale i wiele innych osób. No, ma tylko w zasadzie jedną, jeden skill na przeżywalność, mianowicie zbroję z kości. No, ma też kilka pasywek, no i ma te klątwy z em, wysysaniem życia, czy kosę, która też wysysa życie, no ale powiem wam szczerze, że ciężko jest takiemu melemancerowi wy-, wystać we wszystkim bez jakiegoś, bez jakiegoś konkretniejszego skilla na przeżywalność. I ostatni set. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko było starożytne albo jedna rzecz primalowa chociaż. Okej, okej. Starożytne rękawice, czyli jedna rzecz. Okej, szansa na kryta. No, dużo bardzo inteligencji, tak, na pewno się przyda. I, moi drodzy, to by było na tyle. Widzimy się w następnym filmie. Dajcie znać, jak takie filmy wam się podobają, czy ma, czy jest sens w ogóle takiego czegoś, czy jest w ogóle sens robienia takiego czegoś. Um, czy wolelibyście większe, lepsze omówienie tych przedmiotów podczas identyfikacji, czy wolelibyście więcej jeszcze setów, a mniej głupiego gadania, czy może jakoś to pomontować. E, w każdym razie widzimy się w następnym filmie. Dzięki za uwagę. Pa, pa!